Zacisnę zęby. Wytrzymam. Wszystko dla gładkiej skóry. Serio? Już wszystko? Myślałam, że będzie gorzej.
Zapomnij o strasznych historiach. Laserowa epilacja na naszym aleksandrytowym aparacie Deka jest całkowicie bezbolesna dzięki inteligentnemu systemowi chłodzenia. Deka jest wyposażona w zaawansowaną technologię chłodzenia, która działa jednocześnie z laserem, chłodząc skórę podczas zabiegu, precyzji i szybkości impulsu laserowego. Deka generuje ultrakrótkie i precyzyjne impulsy, co pozwala na opracowanie dużych obszarów skóry w krótkim czasie, minimalizując kontakt lasera ze skórą i zmniejszając dyskomfort. Niskiej temperaturze na powierzchni skóry podczas zabiegu. Urządzenie działa w temperaturze skutecznie niszczącej włoski, ale nie powodującej bolesnych odczuć. Aby umówić się na laserową epilację aparatem Deka, napisz do nas w wiadomości prywatnej lub zapisz się samodzielnie przez link w opisie na profilu Booksy.